Jak mało czekolady. A ja mam więcej, spójrzcie na tę kostkę. Chyba kosteczkę. Kostkę to mam ja. Nigdy czegoś takiego nie widziałam. Eni, na co czekasz? Ty pierwsza skosztujesz czekolady.
Okay.
Nareszcie, ale moja kostka jest naprawdę mała, więc zrobię to szybko.
Cool.
To było pyszne. Quentin, twoja kolej.
Okay.
Nareszcie, zaczynam. Zastanawiam się, czy w środku tej kostki też będzie coś jeszcze. Na przykład...
What?
żelki! Które uwielbiam o wiele bardziej niż czekoladę tak przy okazji.
Nice.
To jest niewiarygodnie pyszne. Więc dzisiaj na pierwsze danie mam żelki, a na drugie pyszną czekoladę. To nie taka zwykła przekąska, to pełny posiłek. A teraz zrobię sobie czekoladową kanapkę. Palce lizać.